Jego serce na każdy dzień. Zwierciadło w sposób perfekcyjny, bez żadnych zniekształceń, odbija rzeczywistość. Stąd bierze się to porównanie Maryi jako zwierciadła sprawiedliwości. W niej bowiem możemy dokładnie przejrzeć się i zobaczyć, kim jesteśmy. Widzimy, gdzie w naszym życiu jest obiecana łaska Boża, a gdzie jeszcze brak nam sprawiedliwości, gdzie nasza miłość jest jeszcze niewystarczająca. Dodatkowo ważne jest, że prawda, którą zobaczymy w tym zwierciadle, nie zniszczy nas, ale raczej będzie inspirowała do dobra, powodowała chęć stania się lepszym. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami.